To wszystko twoja wina.
Zszedł staruszek? Mam nadzieję, że przynajmniej w męczarniach.
Więc ty jesteś Hela. Jestem Thor, syn Odyna.
Serio? A wyglądasz na kowala.
Może moglibyśmy dobić targu.
Za to ty gadasz jak on. Na kolana.
Że co, proszę?
Na kolana. Przed swoją królową.
Nie licz na to. Ale przecież to niemożliwe.
Kotku, nawet ci się nie śniło, co jest możliwe.